Cześć, słuchajcie, właśnie byłam na zakupach, właśnie z nich wróciłam, jestem zgrzana jak sto pięćdziesiąt, wydałam tyle pieniędzy, ile jeszcze w... chyba nigdy nie wydałam na jednorazowych zakupach, e, a to wszystko dlatego, że chciałam oczyścić swoją skarbonkę, no i przy okazji kupiłam też sporo innych rzeczy, trochę tego jest, więc myślę, że bez przedłużenia pokażę Wam, co kupiłam. Kupiłam dwa ręczniki papierowe, bo wiecie, to się zużywa, to zawsze idzie, więc kupowałam i chemię do domu, i kupowałam też produkty spożywcze, także trochę tego jest naprawdę. Kupiłam sobie takie wkładki, wiecie, bo to się też używa, przydaje. Kupiłam też ogromną paczkę kapsułek do zmywarki, bo już mi się kończą, a tutaj jest ich dziewięćdziesiąt, to na trochę naprawdę powinno wystarczyć. Kupiłam taką, taki odświeżacz do zmywarki, ciastka ulubione Filipa, dwa opakowania mięsa mielonego, yy, ogórek, herbata minutka, mam jeszcze gdzieś jedną na pewno. Kupiłam też herbatę owoce leśne, delmę, płatki kosmetyczne, pesto, lubię je, ma dobry skład w miarę. Kupiłam też szampana, bo dzisiaj jest trzydziestego grudnia, także jutro będziemy, wiecie, świętować. I jogurt naturalny. Kolejne rzeczy to oczywiście woda. Mam dwie zgrzewki niegazowanej. Wzięłam też dla siebie dwie gazowane wody. Wzięłam kaszę gryczaną, ryż. Mam też dwie paczki płatków owsianych. No i trochę chemicznych rzeczy. Sól do zmywarki. Kupiłam też Filipowi płyn, żel i płyn do mycia się. Kupiłam też zwykłe mydło w płynie o smaku, o zapachu mango. Mam też dwa domestosy. Kupiłam sobie też odtłuszczacz Meglio, bo y, kilka osób go polecało i mam zamiar go wypróbować. Dwa odświeżacze do toalety. Kupiłam też y, żel do mycia i szampon do włosów. Dwa ogromne płyny do płukania, bo u nas tego idzie jakoś, nie wiem, ale dużo. Kupiłam też kapsułki do prania, takie coś do czyszczenia zmywarki, dwa suche szampony, dwa dezodoranty Rexony i taki wzięłam na wypróbowanie też z Nivea, dwie pasty do zębów, nabłyszczacz do zmywarki i wilgotne chusteczki, patyczki do uszu, worki na śmieci i takie wkłady wyciskane do kibelka i jeszcze podpaski. Wzięłam też dwa mleka bez laktozy dla Filipa, ser żółty, kiełbaskę, batata, Pomidorki, ciasto na tartę, bo niedługo chcę zrobić właśnie tartę, paróweczki, dwa rodzaje szynki. Wzięłam też pomysł na kurczaka w sosie śmietanowo-ziołowym i spaghetti cztery sery z brokułami. Wzięłam też trochę słodkości różnych batoników. KitKaty, trzy bity, Snickersy, grześki. Wzięłam też dwie kulki takie antyperspiranty dla męża. Takie coś do czyszczenia przestrzeni międzyzębowych. Kolejne worki. Jeszcze jedne parówki, cytryny i dwa jogurty. Gdzieś tam jest na pewno jeszcze jeden. Wzięłam też ricottę i mozzarellkę. Prawdopodobnie właśnie do tej tarty, co ją zamierzam zrobić. Wzięłam też ogórki konserwowe. Mam też majonez i ketchup. Wzięłam kabanosiki, bo Filip je lubi, i dużą paczkę płatek, bo Filip je je też bardzo dużo. Dwa słoiczki suszonych pomidorów. Dwa dżemy truskawkowe. Jeszcze jedne kapsułki do prania. Mam też takie sosiki do sałatek, bo czasami mi się nie chce kombinować, po prostu to jest najszybsze wyjście. Wzięłam też dwie Pepsi. Mam też Straighta. Wzięłam też Undofen i dwa zwykłe mleka. Mam też trochę mrożonek, czyli frytki. Mam paluszki rybne, bagietki z masłem czosnkowym, szpinak i dwie zapiekanki z kurczakiem. Mam też trochę puszek, czyli na przykład fasolkę w sosie pomidorowym. Mam mieszankę warzyw, taką meksykańską, puszki rybne, czyli makrela w sosie pomidorowym, dwie różne. Mam też gruszki, bo ostatnio Filip sobie zażyczył gruszkę, paprykę. Wzięłam też sos tysiąca wysp i coś, czego w sumie nie miałam w planie kupić, ale jak zobaczyłam cenę, to się zdecydowałam. To jest taki pociąg z piernika do dekorowania i on kosztował trzynaście złotych po przecenie, a wcześniej tam jakieś trzydzieści czy pięćdziesiąt, więc... A i tak raczej tego jeść nie będziemy, a w przyszłym roku sobie go z Filipem po prostu udekorujemy.
Okej, słuchajcie, kupiłam też sporo niezdrowych rzeczy, nie oszukuję, bo kupiłam trzy opakowania Pringlesów, ponieważ jak się brało trzy, to wychodziły po siedem złotych. I wzięłam jeszcze trzy paczki Lay'sów, bo jak się brało trzy, to wychodziły po sześć sześćdziesiąt sześć, także wiecie. A to jest coś takiego, co sobie może poleżeć, nic się z tym nie stanie, jak najdzie nas ochota, to po prostu sobie zjemy. Kupiłam też balon z cyferką pięć, bo urodziny Filipa już się zbliżają. Mam też właśnie takie mm, do tortu, wiecie, żeby tam ogień był i tak dalej. Kupiłam sobie też e, kalendarz. Fajnie, bo tym razem znalazłam taki bardziej kolorowy, wiecie, jakoś tak mi się spodobał. Kupiłam też taki obrus w gwiazdeczki, właśnie bo jak będziemy organizować Filipowi urodziny, to go założę. On jest taki, wiecie, chyba trochę nieprzemakalny, więc może się nic nie stanie. Bo ostatnio miałam papierowy i on był od razu do wyrzucenia, ten może wytrwa trochę dłużej.
I kupiłam też Filipowi dwie takie tacki na biurko, bo ma ostatnimi czasy sporo, wiecie, jakichś tam kolorowanek, kartele, kartek, karteluszek. Ja bym chciała, żeby to jednak było bardziej uporządkowane i leżało wszystko w jednym miejscu, więc kupiłam mu dwie. Jedną, wiecie, do jednej wrzuci sobie jakieś tam kolorowanki, do drugiej jakieś czyste kartki, czy tam coś, czy pokolorowane. To już będzie tam y, ostatecznie do niego należała decyzja, no ale jednak, żeby to troszkę uporządkować. Druga herbatka. Kupiłam też Filipowi gąbkę do mycia, bo jego stara się już zużyła i przyznam, że zaczęłam jej używać do czyszczenia w ogóle płytek, więc no wiadomo, że już jej nie dam dla Filipa, więc będzie miał nową. Kupiłam mu Filipowi też takie yy, biszkopciki, on je lubi, a mają całkiem dobry skład. Wzięłam mu też takie przekąski ślimaczkowe, yy, on je lubi. Jeszcze jedna paczka kabanosów, wzięłam też boczek taki wędzony, dojrzewający. Wzięłam też takie jakby chlebki, nie wiem jak to nazwać, o smaku kimchi. Były po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć i uznałam, że chciałabym spróbować po prostu, bo nie wiem czy, no nie wiem czy je będzie dobre, ale może sobie po prostu wypróbuję. Wzięłam też żółty ser, taki już starty, bo czasami, wiecie, trzeba coś na szybko, jakąś tam ala zapiekaneczkę czy coś, więc wzięłam. Wzięłam też Filipowi precelki, bo on je lubi. Wzięłam trochę przypraw, wiecie, tak żeby były w domu, bo zawsze się przecież z tego korzysta. Paprykę słodką mieloną. Wzięłam jeszcze jakiś tam sosik. Mam też oregano. Suszone pomidory, u nas całkiem sporo tego idzie. Wzięłam też pieprz ziołowy, gałkę muszkatołową, takie podstawy tak naprawdę. Mam też jeszcze herbatkę o smaku słodka wiśnia. Wzięłam też jakieś mini krakersy, takie solone. Wzięłam też paluszki. Wzięłam twaróg, bo wiecie, Filip lubi po prostu kanapki z białym serem, ale lubimy też sobie zrobić jakiś tam twarożek. Wzięłam też kawę, bo co prawda my nie pijemy, ale wiecie, dla gości, żeby było, jak ktoś będzie miał ochotę, chociażby na urodzinach Filipa na przykład. Wzięłam też dwa przeciery pomidorowe, bo przecier pomidorowy w domu musi być, z tego się korzysta, tego się, z tego się coś zawsze zrobi. Wzięłam też gumy takie dla Filipa. Mam też ciasto francuskie. Ciasto francuskie też uważam, że warto mieć w domu, bo wiecie, czasami coś na szybko trzeba zrobić. Mam też takie przekąski, bruschettę o smaku pomidorów i oliwek. Ja je lubię i od czasu do czasu sobie pozwalam. Jeszcze jakiś sosik się tam trafił. Mam też trochę batoników W W, bo akurat W W lubimy wszyscy, łącznie z Filipem. Jeszcze jakieś suszone pomidorki. Kupiłam też tortilkę, bo my często właśnie sobie robimy nawet dzisiaj na obiad, także yy,
To się zawsze zużyje u nas. Wzięłam też orzeszki takie, bo i ja, i Filip je lubimy. Kupiłam też cieciorkę w takich małych puszeczkach, taka na raz, można by powiedzieć, do sałatki. Chciałam też wziąć buraczki, kukurydzę, ale nie było dzisiaj, nie wiem dlaczego, no trudno. Chleb tostowy. Wzięłam też butelkę alkoholu wysokoprocentowego, ale pokazywać nie będę. Cóż, to były wszystkie zakupy. Uwierzcie mi, że naprawdę wydałam dzisiaj sporo. A miałam tych produktów tyle, że pani musiała mi podzielić transakcję na dwie, <laughs> dlatego że po prostu przekroczyłam limit e, po prostu, wiecie, produktów na kasie. Bo słuchajcie, zobaczcie, jaki ten jeden jest ogromny. Bardzo długi. Nie wiem, ja nawet nie wiem, czy on się mieści w kadrze, nie? Także taki ogromny, ogromny paragon. I za to wszystko, co tutaj mam, zapłaciłam pierwotnie bez rabatu było tam tysiąc dwieście dwadzieścia dwa złote w życiu. W życiu nie miałam takiej transakcji wielkiej na kasie, nigdy. Natomiast po rabacie, który wynosił trzysta pięćdziesiąt trzy złote i trzydzieści siedem groszy, to wyszło mi osiemset czterdzieści siedem na jednym rachunku. No i tutaj już kolejny rachuneczek bez tego, bez tego rabatowania sto sześćdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Czyli słuchajcie, ja naprawdę zapłaciłam dzisiaj dużo, dużo. No ale to już są rzeczy, które większość posłuży mi przez na przykład kilka miesięcy, tak jak wiecie, kapsułki do prania czy do zmywarki, jakieś takie wszystkie chemiczne rzeczy, mydło czy jakieś tam no, żele do kąpieli, tak? To na trochę czasu starcza zawsze, także po prostu już teraz na bieżąco będę musiała tego dokupować mniej. I, że tak powiem, mam już początek na nową skarbonkę, ponieważ skoro sobie tą wyzerowałam, to już tutaj z tej mniejszej transakcji było dwa czterdzieści osiem, a z tej większej transakcji siedemnaście trzydzieści dziewięć, także jak widzicie, już mam prawie dwadzieścia złotych znowu na skarbonce, bo tak będę kontynuować, będę znowu sobie coś tam ciułać, bo jak widzicie później na koniec roku zawsze to sobie wyzeruję i zawsze, że tak powiem, yy, no mi się to przydaje. Nie ma takiej możliwości, żeby mi się to nie przydało. No i cóż, to by było na tyle. Wszystkie rzeczy, które kupiłam, Wam pokazałam. E, trochę tego było, przyznacie sami. Mam nadzieję, że ten film też nie będzie trwał jakoś długo. Jestem bardzo ciekawa, jaka była największa kwota, jaką Wy kiedykolwiek zapłaciliście za zakupy spożywczo-chemiczne. E, dajcie mi znać w komentarzu. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście proszę Was o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już niedługo. Pa!